Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. <clears throat> Kolejnym odcinku zresztą z budowy, bo dzisiaj będzie temat, który na pewno wielu widzów interesuje, mianowicie pieniądze. Konkretniej koszty budowy tego domu, w którym się właśnie znajdujemy. Tutaj już sobie leży i czeka kartka, gdzie sobie zestawiłem te koszty. Oczywiście rozpisałem, żeby o niczym nie zapomnieć. Ostatni raz taki odcinek na temat kosztów był po stanie zero, czyli po fundamentach, konkretniej rzecz biorąc. I od tamtego czasu nic o kosztach nie mówiłem, więc czas najwyższy powiedzieć o tych kosztach i powiem o nich od razu troszeczkę na wyrost, bo również podam cenę za te rzeczy, które jeszcze nie są zrobione, no ale cenę już znam za nie. Zrobię to po to, żeby potem został już sam dach, żebyście poznali koszt samego dachu. A najpierw będzie robiony dach, a potem na przykład będą robione ścianki działowe na górze, więc od razu ja Wam powiem cenę tych ścianek działowych, no bo one tak naprawdę będą, tak jak mówię, robione jak już dach będzie na swoim miejscu zrobiony i gotowy. No dobra, więc nie przedłużając, siadłbym sobie na tych schodkach. Troszeczkę są brudne, ale co tam. Chociaż w sumie nie będę siadał, bo na betonie się nie powinno siadać, ale to nic, tu jest taka ławeczka sobie chłopaki zrobili. Może na tej posłużymy się tą ławeczką. O, dobra. No więc tak, ostatnio zatrzymaliśmy się na koszcie 166 084 zł i 21 groszy. Może jeszcze tylko wspomnę, że ja już robiłem dwa takie filmy na temat tych kosztów budowy i no po prostu link do ostatniego z nich sobie będziecie mogli wejść, tutaj będzie.
I wtedy mówiłem o kosztach do stanu 0, stanu samego 0, 0, a we wcześniejszym filmie mówiłem o wszystkich kosztach poniesionych przed rozpoczęciem budowy. No więc konkretnie zakup działki, wszystkie formalności związane z budową, wszystkie koszty poniesione z zakupem działki i tak dalej. Po prostu wszystko, wszystkie pieniądze, jakie ja wydałem na ten dom, na przygotowanie po prostu budowy tego domu, zanim ta budowa się rozpoczęła. Drugi taki filmik, do którego tam mieliście link, to jest właśnie był link z kosztami do stanu 0, a dzisiaj będziecie mieli do stanu no, ze ścianami. Nie wiem, jak to określić. To potem do stanu surowego, otwartego zostanie już tylko dach. Dobra, lecimy, więc zatrzymaliśmy się, tak jak powiedziałem, na 166 084 zł i 21 groszy. Najpierw zajmiemy się domem, a potem zajmiemy się garażem, który możecie zobaczyć tam. Ale najpierw, tak jak powiedziałem, koszty domu. Więc ściany nośne, zewnętrzne i wewnętrzne parteru. Bo jeszcze muszę Wam powiedzieć, no, że ja tutaj <clears throat> tak po prostu w umowie były wyszczególnione te etapy. Ja płacę po każdym zakończonym etapie. W przypadku domu to jest chyba 10 takich etapów. Jeżeli chłopaki zakończą dany etap, ja dopiero wtedy im wypłacam gotówę. Więc ściany nośne, zewnętrzne i wewnętrzne parteru, a raczej nie gotówę, tylko robię przelew. To był koszt 14 535 zł i 94 grosze. No czyli no chodzi, wiecie, no to nie będę nic tutaj nie ma co tłumaczyć, bo tutaj chodzi po prostu o te ściany nośne, zewnętrzne, tak? No i te wszystkie ściany wewnętrzne parteru, więc nie ma tutaj nic więcej do tłumaczenia, po prostu wszystkie ściany na parterze. Dalej mamy strop i elementy żelbetowe parteru i to jest koszt 34 462 zł i 83 grosze.
No to mogliście sobie zobaczyć, bo na temat zalewania stropu też robiłem oddzielny odcinek. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to też tutaj dam Wam link. No to chodzi o szalowanie tego stropu, zazbrojenie, a widzieliście, że naprawdę zbrojenia na taki strop idzie bardzo, bardzo dużo. I to było w sumie najbardziej czasochłonne. No i samo potem zalanie tego stropu. Tutaj razem od razu te schody były też, ta klatka, znaczy klatka schodowa, schody. Razem też tutaj były zalewane razem z tym stropem. No i od razu Wam powiem, że w ogóle ten strop i ten podpunkt ze stropem to był najdroższym punktem ze wszystkich kosztów do tej pory poniesionych i wiem, że też jeżeli chodzi o dach, to tam nie będzie droższych punktów. Tych etapów o to chodzi. Dalej mamy pozostałe elementy murarskie. Tutaj cały czas mówimy o domu. I to jest 18 060 zł i 19 groszy. I teraz ja Wam dokładnie nie powiem, o co chodzi w tych pozostałych elementach murarskich, bo w tej chwili nie pamiętam. Ja w momencie podpisywania umowy pytałem się tego wykonawcy, co jest zawarte w tym punkcie, ale to było, słuchajcie, w grudniu. Ja już nie pamiętam. Na pewno to chodzi o jakieś takie, wiecie, tego typu na przykład rzeczy, wieńce, wiecie, tego typu rzeczy. Ja nie wiem, jak to się fachowo nazywa. On mi o tym wszystkich mówił. To chodzi o jeszcze właśnie o kominy, które jeszcze nie są wymurowane, które będą tutaj, o te kominy wentylacyjne. To są właśnie te pozostałe elementy murarskie. Tak ten punkt się nazywa w naszej umowie. Ale tak wszystkich dokładnie tych rzeczy Wam dzisiaj mówię. No nie wymienię, bo ja po prostu nie pamiętam. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, właściwie lecimy na piętro. Tutaj słońce daje, w ogóle jest, słuchajcie, piękny dzień. Najlepsze jest to, że wczoraj było, słuchajcie, 40 stopni Celsjusza w Anglii. Rekord temperatury został pobity. Tutaj też słońce daje naprawdę nieźle. Ja nie mam okularów i od razu marszczę oczy.
No i tutaj mamy ściany nośne zewnętrzne i wewnętrzne piętra, elementy żelbetowe i to jest koszt 23 869 zł i 54 grosze. Tak jak powiedziałem, tych ścian wewnętrznych, czyli tak zwanych ściałek działkowych, jeszcze nie ma. Ale ja już znam koszt, bo to jest razem ujęte z tymi ścianami nośnymi, które tutaj widzicie. Te ściany będą dopiero jak dach będzie już położony. No i o co tutaj chodzi, bo to są jeszcze, jest napisane ściany nośne zewnętrzne i wewnętrzne parteru, piętra, przepraszam, i elementy żelbetowe. No to elementy żelbetowe, no to chodzi o ten wieniec głównie, tak? I o te takie słupki wzmacniające z betonu. Też to ma swoją nazwę fachową, ale ja tych nazw nie pamiętam dokładnie. Więc tak to wygląda. I teraz, jeżeli chodzi o dom, to będzie tyle. Tak. Może przejdziemy się teraz do garażu od razu i powiem Wam na temat garażu co nieco. Koszty. Oczywiście zaraz sobie to wszystko podsumujemy. No i tak, garaż mamy, tak? Więc ściany nośne zewnętrzne i wewnętrzne parteru. Chodzi o garaż, no bo tutaj nic innego nie będzie. Czyli po prostu ściany nośne zewnętrzne i wewnętrzne całego garażu. I to jest koszt 13 990 zł i 42 grosze. I jeszcze tylko w garażu mamy elementy żelbetowe i pozostałe elementy murarskie. No to głównie chodzi tutaj oczywiście o te podciągi i o wieniec. Tak. Nic innego tutaj nie ma. I to jest, słuchajcie, koszt 7971 zł i 74 grosze. Dobra, wracamy do domu, bo tam jest cień. Usiądziemy sobie na tej ławeczce i ja Wam jeszcze przedstawię takie zestawienia różnych kosztów. Też to może się dla niektórych okazać ciekawe, tak?
Więc suma za ten cały etap drugi, czyli za tak zwane naziemie, to wszystko, o czym ja dzisiaj gadałem, łącznie dom i garaż, suma to jest 112 890 zł i 66 groszy. To jest to, co ja wydałem od ostatniego filmu, czyli od stanu zero. Chodzi o tak zwane naziemie. Tak się ten etap nazywa. I teraz suma razem od początku budowy, biorąc pod uwagę wszystko. Wszystko, o czym ja do tej pory mówiłem, wszystkie koszty łącznie, czyli łącznie z działką, która kosztowała 85 tysięcy, łącznie z papierologią, ze wszystkimi rzeczami takimi mniejszymi, nawet jak mauser, tablica informacyjna, czyli wszystko, wszystko od początku tej budowy ja wydałem już 278 974 zł i 87 groszy. Czyli to jest wszystko, co mogliście zobaczyć do tej pory na moich filmach związanych z budową. Na dzień dzisiejszy taki poniosłem koszt, tak? Jeszcze oczywiście, no mówię, to już jest razem z tymi ściankami działowymi na górze i na przykład już z tymi kominami, które jeszcze nie zostały wymurowane, a też to będzie robione dopiero jak będzie dach. Więc no widzicie, sypią się tysiące złotych, wali się tysiącami. I teraz jeszcze sobie zrobimy, bo to jest suma łącznie dom z garażem, a niektórych może na przykład interesować tylko dom albo tylko sam garaż. Więc może najpierw za ten etap tego naziemia, o którym wcześniej mówiłem, czyli to, co mogliście zobaczyć tylko w tym filmiku, te koszty tylko w tym filmiku, nie od początku, tylko sam etap po fundamentach naziemię. To jest dom, wyszedł 90 928 zł i 50 groszy. To jest koszt samego domu, a koszt samego garażu, czyli tego etapu naziemię po stanie 0, to jest 21 962 zł i 16 groszy, czyli tutaj te same ściany i te elementy żelbetowe. I teraz koszt domu od początku. To tutaj już nie mówię o działce, tylko o koszcie samego domu, czyli stan 0 i ten etap pierwszy naziemię. Stan 0 to fundamenty i etap pierwszy naziemię.
To jest koszt do tej pory 127 313 zł i 75 groszy. A koszt wybudowania tego garażu, tak jak widzicie tutaj, od samego początku razem z fundamentami, to jest koszt 41 652 zł i 67 groszy. I na przykład jeżeli kogoś nie interesuje działka, papierologia z tym związana, no bo to wiadomo, to są też dosyć działka, szczególnie to jest bardzo indywidualna sprawa, jeżeli chodzi o cenę, areał i tak dalej. Wystarczy, że sobie dodacie koszt tego domu od początku i koszt garażu i Wam wyjdzie koszt domu i garażu bez tam działki i papierologii. Zresztą no możemy to zaraz zrobić. Tutaj jest, już mówię, 168 965 zł, no i jakieś tam grosze. Więc to jest koszt domu i garażu, jeżeli chodzi o fundamenty i naziemię razem wzięte, tak, razem koszt domu i koszt garażu, bez działek, bez papierologii. No nie wiem, no myślę, że wyczerpałem temat, może to dla niektórych części to nie interesuje takie zestawienie, że na przykład dom od początku, garaż od początku, suma za wszystko, suma tylko za etap naziemię, ale może właśnie kogoś to interesuje, więc no ja podaję wszystko, myślę, że już dokładniej się tego zrobić nie da. No może się da, ale uważam, że temat jest wyczerpany. No i jeżeli chodzi... <coughs> Przepraszam. Jeżeli chodzi o koszty, to by było na tyle. Nie są to niestety w dzisiejszych czasach tanie rzeczy, ale idzie kryzys na rynku budowlanych. Ceny niektórych materiałów już mocno poszły w dół, typu stal, styropian. Zobaczymy, bo teraz w sobotę jadę na wstępne wyceny stolarki, czyli okien, drzwi. Zobaczymy, jakie to będą koszta. Oczywiście też Wam wszystko będę mówić na bieżąco, ale najpierw przed nami jeszcze będzie dach. I właśnie taki następny odcinek z tymi kosztami to już będzie no, koszt, prawda, samego dachu, no i oczywiście całego budynku razem z dachem, ale w każdym bądź razie teraz taki odcinek będzie, jak już dach będzie stał gotowy na domu. No i co? To w zasadzie by było na tyle.
Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, bo będą szczegółowe koszty z każdych etapów, ze wszystkiego, elektryka, hydraulika, tynki, wszystko, wszystko Wam powiem. Dom jest budowany w województwie lubelskim, 10 km od Lublina, jeżeli kogoś to interesuje. Projekt domu, dom w Zielistkach, wersja trzecia. Garaż G14B z Muratora, jeżeli kogoś to interesuje. No i dobra, jeżeli ktoś tam nie oglądał ostatniego odcinku, w którym pokazywałem postępy na tej budowie, no to jeszcze na sam koniec Wam pokażę, jak ten dom się teraz prezentuje z zewnątrz. A ja już się z Wami żegnam. Na razie, cześć. Pozdrawiam ze słonecznej Lubelszczyzny.